Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest środa, 18 października. Dziś wspomnienie świętego Łukasza Ewangelisty, święto drugiej klasy. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niemcy i cały Kościół. Kardynał Gerhard Müller, były prefekt Kongregacji Nauki Wiary, słynący ze sprzeciwu wobec liberalnych nowinek w Kościele, opublikował swój list skierowany do czeskiego kardynała Dominika Duki. Kardynał Duka był autorem dubiów skierowanych do papieża Franciszka w sprawie udzielania Komunii Świętej rozwodnikom pozostającym w ponownych związkach. W swoim liście niemiecki hierarcha krytykuje odpowiedź, jakiej udzielił na dubia obecny prefekt Kongregacji Nauki Wiary kardynał Victor Fernandez. Kardynał Müller wprost dowodzi, że zarówno odpowiedź argentyńskiego hierarchy, jak i dokumenty, na które się powoływał, niewiele mają wspólnego z katolicką nauką o moralności. Kardynał Müller odwołał się przede wszystkim do posoborowego, choć na tle dzisiejszym dość konserwatywnego nauczania. Zwrócił także uwagę na fakt, iż udzielenie Komunii Świętej rozwodnikowi będącemu w ponownym związku jest sprzeczne z dokumentami Soboru Trydenckiego, który stwierdził, że sakramentalna spowiedź ze wszystkich grzechów jest konieczna do zbawienia. Irlandia Północna. Jak donoszą lokalne media, niedawno wdrożona w życie proaborcyjna ustawa wprowadzająca nieopodal placówek aborcyjnych tzw. strefy buforowe jest już bardzo skrupulatnie egzekwowana przez rządzących. O projekcie informowaliśmy w programie Sprawki Okiem Katolika rano na początku października. Na jego mocy nielegalne jest jakiekolwiek szeroko interpretowane przeszkadzanie w obszarze kilkuset metrów od tzw. klinik aborcyjnych. Zaledwie kilka dni po wejściu w życie ustawy dwoje obywateli Irlandii Północnej zorganizowało pokojowy, antyaborcyjny protest w pobliżu szpitala Causeway w miejscowości Londonderry, w którym zabija się nienarodzone dzieci. Służby natychmiast aresztowały organizatorów i wszczęły postępowanie za to straszliwe przewinienie. Sprawę skomentowała pani Liam Gibson z Towarzystwa na Rzecz Ochrony Dzieci Nienarodzonych, mówiąc: kryminalizacja pokojowych działań obywateli z powodu wyrażania swoich poglądów religijnych stanowi poważne zagrożenie dla naszych praw obywatelskich. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka. Dziś wspomnienie świętego Łukasza, Ewangelisty.
Święty Łukasz pochodził z pogańskiej rodziny zamieszkałej w Antiochii, mieście położonym w dzisiejszej Turcji, nieopodal granicy z Syrią. Zgodnie z Pismem Świętym Łukasz był lekarzem. Tradycja przekazuje nam również, że był szeroko wykształcony i obeznany z ówczesną literaturą. Był także malarzem. Przebywając w Antiochii miał sposobność natknąć się na grupę chrześcijan i poznać ich naukę. Poznał także świętego Pawła Apostoła, z którego rąk przyjął chrzest i został jego uczniem. Następnie opuścił rodzinną Antiochię i wraz ze swoim mistrzem udał się na podróże misyjne do Rzymu, Macedonii oraz Grecji. Święty Paweł określił go jako najwierniejszego towarzysza. Gdy apostoł przebywał w więzieniu, Łukasz zaczął spisywać dzieje Pana Jezusa, czego owocem była Ewangelia, w której w odróżnieniu od pozostałych przekazów znajdujemy wiele terminów medycznych, co może potwierdzać profesję świętego. Po ścięciu świętego Pawła nie mamy już żadnych przekazów o świętym ewangeliście. Zmarł prawdopodobnie w Beocji w wieku 84 lat. Jest patronem m.in. lekarzy i malarzy. Wielka Brytania. Trzy angielskie diecezje Kościoła katolickiego postanowiły usunąć ze swoich zbiorów dzieła byłego jezuity, pochodzącego ze Słowenii ojca Marko Rupnika. Zakonnik został niedawno usunięty ze zgromadzenia z powodu notorycznego łamania zakazu publicznej działalności, które to ograniczenie nałożono w związku z licznymi oskarżeniami o seksualne wykorzystywanie zakonnic. Choć bardzo modernistyczną sztukę ojca Rupnika zachwalał sam papież Franciszek. Diecezje Plymouth, Hexham oraz Newcastle postanowiły wszystkie te dzieła usunąć. Kontrowersyjny duchowny przez wiele lat unikał konsekwencji swoich działań, a nawet zuchwale łamał nałożone na niego zakazy. Teraz jednak najwidoczniej stał się nieakceptowalny nawet dla modernistów. Stany Zjednoczone. Pan Ryan Jergensen, przewodniczący Rady Szkoły w Sunol Glen Unified School District w Kalifornii, udzielił niedawno konserwatywnej stacji Fox News wywiadu, w którym opowiedział o agresywnych działaniach ze strony środowisk LGBTQ i inne literki skierowanych przeciwko niemu. Agresja, której ofiarą był pan Jergensen, wynikała z jego odważnej decyzji polegającej na ograniczeniu wiszących w szkole flag wyłącznie do stanowej i państwowej. Swój nakaz skomentował w sposób następujący. Naszym głównym celem jako Rady Szkoły powinna być troska o edukację naszych uczniów. Jako że jedną z flag, które zostały zdjęte, była flaga tęczowa, środowiska tolerancyjne niemal natychmiast zaczęły wysyłać groźby panu Jergensenowi oraz jego rodzinie. Szczęśliwie pan Jergensen nie złamał się pod presją lewicy.
Ponownie Stany Zjednoczone. W minionym tygodniu gubernator stanu Michigan pani Gretchen Whitmer wezwała członków Stanowej Izby Reprezentantów do poparcia pakietu ustaw wymierzonych w obronę życia. Zgodnie z projektami przedstawionymi przez urzędniczkę, niemal wszystkie przepisy ograniczające aborcję zostałyby wycofane, a ta byłaby legalna aż do poczęcia. Choć nawet część Partii Demokratycznej jest przeciwna aż tak radykalnym zmianom, pani Whitmer nie zamierza z nich rezygnować, co wyraziła w słowach. Myślę, że tego oczekują wyborcy. Jest to wynik przemożnych wysiłków na rzecz zapisania tych praw w naszej konstytucji, ale także oczekiwania, że dodatkowe bariery zostaną zniesione. Sprzeciw demokratów, nastawionych w dużej mierze przeciwko finansowaniu aborcji ze środków publicznych, ma szansę przeszkodzić we wprowadzeniu tych barbarzyńskich ustaw. Polska. Spółka Wirtualna Polska Holding z siedzibą w Polsce, do której należy m.in. opiniotwórczy portal WP.pl, poinformowała o sprzedaży części udziałów amerykańskiemu konsorcjum medialnemu. Nabywcą jest Media Development Investment Fund, którego sponsorem jest żydowsko-węgierski multimiliarder pan George Soros. Jako powód zwiększenia wpływów Sorosa w polskie media spółka wskazała ataki ze strony rządu. W oficjalnym komunikacie czytamy: niektóre publikacje, które pojawiają się w serwisach WP, wywołują nieuprawnione ataki ze strony władzy. Dlatego zdecydowaliśmy się na sprzedaż mniejszościowego pakietu akcji amerykańskiemu funduszowi, którego misją jest wspieranie rzetelnego dziennikarstwa na całym świecie. Jeżeli ktoś zna pana George'a Sorosa, proszę go poprosić, żeby teraz odsprzedał swoje udziały, ponieważ nowy rząd w Polsce na pewno nie będzie nigdy atakował wirtualnej Polski. Ponownie Polska. W niedzielnych wyborach parlamentarnych wzięło udział niemal 22 miliony obywateli, czyli ponad 74% uprawnionych do głosowania. Jest to zdecydowanym rekordem frekwencyjnym we wszystkich wyborach od roku 1989. Najwięcej głosów zdobyła Zjednoczona Prawica, która nie będzie w stanie uformować rządu, gdyż 248-mandatową większość sejmową uzyskała centrolewicowa, choć według obaw wielu czysto lewicowa koalicja Koalicji Obywatelskiej, Trzeciej Drogi oraz Lewicy. W nowej sejmowej większości kluczowa będzie rola 28 posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego z Trzeciej Drogi, które na tle partii Donalda Tuska, Szymona Hołowni czy Adriana Zandberga jest zdecydowanie najbardziej konserwatywne, co może pomóc zablokować wiele szkodliwych ideologicznych lewicowych projektów, na które prawdopodobnie będziemy skazani przez najbliższe lata. Konserwatywne partie Konfederacja oraz wchodzące w skład Zjednoczonej Prawicy Prawo i Sprawiedliwość oraz Suwerenna Polska uzyskały łącznie 212 mandatów. Należy mieć nadzieję, że pan prezydent Andrzej Duda stanie w obronie wartości, które wielokrotnie deklarował, wetując lewicowe pomysły nowej władzy.
Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Analiza reakcji polskiego społeczeństwa na wyniki wyborów może rodzić pytanie, czy Polacy większych nadziei nie pokładają w politykach niż w Kościele. Wielu katolików dużo bardziej dramatycznie reaguje na utratę władzy przez PiS niż na fakt, że Kościół Święty jest chyba pod najcięższym w historii atakiem swoich wrogów. Dla Polski istnieją przepowiednie, które mówią o jej wyjątkowej roli w przyszłości, ale mają one w sobie oczywiście element warunkowy. Warunkiem jest trwanie przy Chrystusie. Co oznacza trwanie przy Chrystusie? Skoro jest to warunek powodzenia naszej ojczyzny, czy nie powinniśmy przynajmniej dokładnie zrozumieć, co te słowa oznaczają? Trwać przy Chrystusie. Oznacza to zachowywać wiarę katolicką i wyznawać ją w 100%. To jest trwanie przy Chrystusie. Obecnie Polskę, miejmy nadzieję, że nie na długo, w swoje ręce dostanie najprawdopodobniej pan Donald Tusk i powoduje to wielki smutek katolików, niepokój, uczucie porażki. Jak to możliwe, że do władzy wracają komuniści? Otóż sporo wskazuje na to, że wracają do niej nie tylko dzięki głosom swojego twardego elektoratu, ponieważ tych prawdopodobnie po prostu by nie wystarczyło, ale dzięki głosom nowych pokoleń wyborców, którzy najzwyczajniej w świecie nie wiedzą, co reprezentuje pan Tusk. Wjeżdża on teraz na nowo na salony polskiej polityki, jadąc na koniu tęczowo-ekologicznym, a z tymi siłami nie walczy się po ludzku. Najzwyczajniej nie ma szans. Podobnie jak z komunizmem w Polsce nie dało się walczyć bez Kościoła, tak z dużo silniejszym globalizmem bez Kościoła nie mamy żadnych szans. A niestety dużo wskazuje na to, że wyborcy PiS chcieli walczyć o Polskę, pokładając nadzieję w, uwaga, ludziach, którzy w roku 2020 zamknęli kościoły. Kto zamknął kościoły, pozbawiając miliony dostępu do sakramentów? Prawo i Sprawiedliwość. Kto wtedy na to przystał, słuchając dużo bardziej polityków niż Boga? Cały niemal Kościół w Polsce. Mijają 3 lata i miliony ludzi wtedy pozamykanych w domach, w wielu przypadkach zupełnie odciętych od sakramentów. W ostatnią niedzielę poszło i zagłosowało na PiS, wierząc, że oto są mężowie Boży, którzy obronią Polskę przed satanistami. Otóż nie obronią. Nie ci, którzy zamykali kościoły. Albo więc PiS się nawróci, przyzna do błędów i wymodli sobie kolejną szansę na stanie się owymi mężami bożymi, za których wielu z nas ich kiedyś miało. Albo ta siła wkrótce się rozproszy. Niezależnie od tego, kto w przyszłości miałby okazać się tą siłą, która również w sferze polityki wyrwie Polskę szatanowi, to i tak siła ta nie ma żadnych szans bez silnego Kościoła wiernego Chrystusowi. A wierność Chrystusowi to, jak już powiedzieliśmy, Wyznawanie religii katolickiej w 100%. Oto jest droga powrotu dla Polski, jeżeli naprawdę chciałaby zająć pozycję ostatniego bastionu katolicyzmu w Europie. Być może, mój drogi słuchaczu, myślisz teraz, tu nie ma konkretów. Naprawdę? Powrót do 100-procentowej wierności nauczaniu katolickiemu i oczekiwanie tego samego od swoich polityków. Być może ktoś poczuje chęć, żeby napisać, przecież jest pan Grzegorz Braun. O sytuacji pana Grzegorza Brauna w ugrupowaniu, które nazywa się Konfederacja, będzie w jednym z najbliższych programów. Dziś chciałbym zachęcić, byśmy nie pokładali już nigdy nadziei w kimś, kto nie pokłada całej swojej nadziei w Bogu. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz komentarz. Jeżeli chcesz wesprzeć zespół Sprawek Okiem Katolika najmniejszą chociaż kwotą, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim patronom bardzo dziękuję. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święty Łukaszu, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.